Namaste, umiłowani, sława bracia i siostry. E, dzisiaj e, poruszę e, taki mały temat. E, zwrócę uwagę na pewien dokument, e, który dostałem wczoraj e, od życzliwej e, istoty. E, na początku, jak zwykle, zwracam się z wdzięcznością do wszystkich tych, którzy wspierają mój kanał, którzy wspierają moją działalność, którzy subskrybują mój kanał. Dziękuję także za wspaniałe komentarze i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy, którzy by chcieli wspomóc i wesprzeć jakąś drobną darowizną mój kanał, znajdziecie wszystko w opisie. Ustanowiłem także zrzutkę dla tych, którzy, znaczy dla tych, ze względu na to, że wiele istot chciałoby fizycznego spotkania w formie wykładów, czy też instruktażów, czy to na Zoomie, czy to na bazie fizycznej, czyli żeby dojechać. Utworzyłem taką zrzutkę, której obliczyłem mniej więcej, ile by narzędzia, które bym potrzebował do tego, aby to wprowadzić w życie, a jestem gotowy, żeby to wprowadzić w życie i żeby z wami fizycznie się spotykać, pomagać, przekazywać moją skromną wiedzę. <clears throat> Wszystkie tematy, które poruszam, moi kochani, są to tylko informacje i ciekawostki. Jest to kanał edukacyjny. Wszystko należy zweryfikować samemu. Nie biorę odpowiedzialności żadnej za stosowanie tych informacji w życiu. Każdy robi to na własną odpowiedzialność. Jednakże uważam, że materiał, który poruszam, jest naprawdę ciekawy i dlatego dzielę się z Wami tą informacją. Jak już wspomniałem wcześniej, chciałbym poruszyć temat pewnego dokumentu, który jest dokumentem wspaniałym, ale kryje w sobie pewne niebezpieczeństwo. Jest to dokument nazwany OSTRZEZENIE, kontrakt, wszelkie prawa autorskie zastrzeżone zgodnie z U C C, E C C, U N D R I P i Kodeksem Cywilnym z dwa tysiące szesnastego roku. Bardzo fajnie. Wszelkie prawa autorskie zastrzeżone. Żeby prawa autorskie mieć zastrzeżone, trzeba mieć odpowiednią umowę. Umowę o zastrzeżeniu praw autorskich. Umowa taka jest to umowa pomiędzy chochołem, waszym słomiakiem, a żywą istotą, żywym człowiekiem. Zgodnie z U C C musi być też zdeponowana, zabezpieczona, żeby miała moc prawną. Teraz dalej. Taki kontrakt, żeby zawrzeć, według umowy i tak dalej, ustanowić następujące w tym dokumencie jako dowód Twojej zgody na poniższe uzgodnienia z Twoją firmą, której jesteś agentem, reprezentantem lub podwykonawcą, zleceniobiorcą, personelem, personelem, nie wiążą mnie pro, pre, propria persona sui juris żadne ważne umowy lub kontrakty cywilnoprawne. Bardzo fajnie. Wszystko jest pięknie i cudownie, ale jest zawsze, jest zawsze jedno ale. To ale jest związane z tym, z jakiego poziomu taki dokument wypełniamy. Czy z poziomu dłużnika, czy z poziomu wierzyciela. Każdy, kto stosuje taki dokument, gdzie dalej stoi na przykład proszę, abyś ty przeczytał to na wstępie, zanim zapytasz mnie o zastrzeżone prawa autorskie. Jak już wspomniałem wcześniej, prawa autorskie, do tego jest potrzebna umowa. Umowa prawna o zastrzeżeniu praw autorskich i zdeponowana, zabezpieczona. Następnie oświadczenia, dokumenty legalnej fikcji, które są moją własnością. No dobrze, w którym momencie są twoją własnością? Z punktu widzenia dłużnika, gdzie napisałeś, powiedzmy, wymówienie posłuszeństwa, napisałeś deklarację samostanowienia i tak dalej, i tak dalej. Ale cały czas jesteś dłużnikiem. Dłużnikiem. Czyli żaden dokument fikcji prawnej nie jest legalnie twoją własnością. Jest własnością korporacji. Bo działasz z punktu dłużnika, z poziomu dłużnika. Dokumenty, które są własnością korporacji, stają się twoją własnością lub pod twoją kontrolą w momencie, jak jesteś wierzycielem. Wierzycielem. Wtedy kontrolujesz jako swoją własność wszelkie dokumenty legalnej fikcji. Co ale nie oznacza, że tytuł prawny do tych dokumentów należy do ciebie. Mimo że jesteś wierzycielem. Do tego, żeby uzyskać tytuł prawny do tych dokumentów, jest jeszcze bardzo długa droga. W dalszym ciągu, w dalszej części tego pisma, bo pismo jest wspaniałe, tekst jest wspaniały, można go korzystać, ale z poziomu wierzyciela. Jest napisane: ty złamałeś moje prawa autorskie, handlowe i ograniczasz moją wolność i swobodę osobistą wynikłą z prawa naturalnego i deklaracji praw I P P O N Z i zgadzasz się na moje warunki zawarte w tym kontrakcie i że wolno mi zażądać od ciebie wymaganej tym kontraktem kwoty, jak powyżej w ciągu dziesięciu dni i jako gwarantowaną przez ciebie należność, doliczając wszelkie koszty, taksy, odsetki oraz fakty. Że ty, nie mając pełnej wiedzy, używasz zastraszania, podstępu, molestowania, mobbingu, siły i przemocy wobec mojej prywatnej osoby chronionej prawem. Jakim prawem? Jakim prawem chronionych? Prawem korporacji? Czy prawem naturalnym, prawem powszechnym, prawem handlowym? Jeżeli wypełniasz taki dokument z poziomu dłużnika, to jakie prawo cię chroni? Żadne. Żadne. Jesteś po prostu dłużnikiem. Stajesz się, wypełniając taki dokument, zwykłym oszustem. Oszustem. Bo ani dokumenty legalnej fikcji nie są twoją własnością i nikt niech, i żadne prawo cię nie chroni. Musisz być na poziomie wierzyciela. Nie dłużnika, wierzyciela. Wtedy dopiero to ma sens, wypełnianie takich dokumentów. Zwłaszcza, zwłaszcza, że w dalszej części jest napisane, że możesz oskarżyć taką istotę, taką osobę prawną, osobę prawną, która cię molestuje. Ale ty jesteś też cały czas. Na poziomie dłużnika jesteś też osobą prawną. Jesteś dłużnikiem, jesteś fikcją. Zwłaszcza, że w podpisie masz, że jesteś zarządcą, tu w górnej tej, że jesteś zarządcą lub autoryzowanym przedstawicielem dla twojej fikcji prawnej Cestui Que Vie Trust. Nie jesteś, jeżeli jesteś na poziomie dłużnika. I nigdy nie będziesz na poziomie dłużnika autoryzowanym przedstawicielem dla fikcji prawnej Cestui Que Vie Trust. Będziesz po prostu zwykłym oszustem, ten dokument wykorzystując jako dłużnik. I żadne prawa cię nie chronią w tym momencie, bo jesteś dłużnikiem. Takie dokumenty jak te, które są wspaniałe, bo treść jest wspaniała i można ją wykorzystać, ale tylko i wyłącznie z poziomu wierzyciela. Dowiedzcie się, moi drodzy, kiedy człowiek staje się wierzycielem, a kiedy człowiek jest dłużnikiem. Dowiedzcie się, co trzeba zrobić, żeby być wierzycielem. Jakie kroki, żebyście nie popełnili błędu i żebyście nie przysporzyli sobie kłopotów, wykorzystają, wykorzystując tak wspaniały tekst, tak wspaniały dokument, jako dłużnik. Bo w momencie, jak, wy, jak korzystacie z tego dokumentu jako dłużnik, stajecie się oszustem, zwykłym oszustem. O czym system bardzo dobrze wie, bo jest w stanie to sprawdzić, czy jesteś na poziomie dłużnika, czy wierzyciela. Zastanówcie się nad tym. Pomyślcie, poszukajcie, dowiedzcie się. To by było wszystko na ten temat dokumentu e, prawnego tego.
Myślę, że informacja, którą Wam przekazałem, jest interesująca, że da Wam do myślenia. Tutaj chciałbym jeszcze powiedzieć i podziękować, za, jak wcześniej już wspomnia-, wspomniałem, za Wasze wspaniałe komentarze pod moimi no, tam filmikami, tak? Zwróciłem uwagę na jeden komentarz, który mówi o tym, że naczelne, znaczy prawo pocztowe, jeżeli chodzi o prawo pocztowe. Więc e, chciałbym Wam zakomunikować, że przygotuję serię trzech, czterech e, części, e, która wyjaśni i przybliży Wam, e, na czym, dla tych, którzy są ziele, zieloni w tej całej, w całym temacie, e, żeby przybliżyć Wam temat e, międzynarodowego prawa pocztowego, e, czym ono jest, z czym ono się je, jak się wypełnia dokumenty. Pokażę Wam to w tych odcinkach, jak się wysyła dokumenty, co trzeba, kurde, zrobić i tak dalej, i tak dalej. To by było wszystko na, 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 na dzisiaj. Życzę miłego piątku, miłego popołudnia i do następnego. Zapraszam na kolejne odcinki. Namaste. Sława bracia i siostry.
Nadchodzi już inny świat.